Było grubo, gruba akcja. Akcja na Pacyfiku.
Było grubo.
A czuję się teraz tak rozgrzany, nie? W gierce w sensie.
Początek za 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Teraz te spraye jakoś lepiej wchodzą. Jak ktoś mnie zabije, to tak ledwo, ledwo, nie?
Ale to było piękne, jak żeśmy wygrali, kurde.
Ja sobie teraz broń będę mainował.
Każdy wybór zmienia wszystko.
Zaczynam tu siwieć.
Nie umiesz grać.
Hak przygotowany do walki.
Ej, teraz sobie wyobrażam takiego jędrka, który stwierdzi, że skoro ja mam 10. level, to ja nic nie robiłem i wy mnie kierowaliście.
Bo Jędrek to
Oto twój czempion.
Jestem dowódcą skoku.
Ja?
Skaczcie za mną.
Dobra, słuchajcie, to co, lecimy może...
Wylądujmy tutaj.
Tu.
Spoko.
Tutaj, co wy na to?
To skacz już, no, skacz.
Jeśli macie układ oddechowy, lepiej wstrzymajcie oddech.
Jest wysoko. To wy tak wysoko jesteście.
O, my jesteśmy wysokie chłopy.
Dwa.
Używam liny z hakiem.
Mam Sentinelka i F-kę, nie?
Ja sobie robię SP.
To jest naprawdę połączenie tego.
Lina z hakiem w użyciu.
Broń na mega blisko i broń na mega daleko.
Nie, ciulowo mi poszło.
Przecież pamiętam, co chłopa miałem Sentinela tylko, ammo do Sentinela i miałem na blisko chłopa i mu takiego heada po prostu instant walłem i gość od razu padł.
Dobra, co to było?
Ach, dobra robota, słońca wy moje. Jesteśmy w Możecie
Czy ty poleciały?
Nie wiem.
trochę odsapnąć.
Nie zwróciłem uwagi.
Pierwsza krew. Mogłam się tego spodziewać.
Okej, spoko, spoko, dobra.
Złoty hełm trafiłem na start.
Nice. A wiesz co, nie, mi się wydaje, że lecieli. Tak w sumie. Ale nie jestem pewien, nie?
R301 tutaj.
O, ja se pójdę. Po R-kę.
Jest! Znalazłem moją kochaną broń.
Haha, w porządku. O takie coś mi chodziło. Mam tu powiększenie magazynku snajperskiego. Poziom trzeci.
Ej, nie, chyba na CS się tylko tak irytujemy.
No wtedy jest jakoś, nie wiem, wyjątkowo irytujący, nie wiem czemu.
CS, wyjątkowo irytująca gra. Nie polecam.
O to jak zginę, to tylko jest takie kurcze, no, ale zjebałem.
W CS-ie kiedy zginiesz.
Jebany śmieć, kurwa, cheater pierdolony.
Tak.
Idę potem R-kę jak co.
Ja mam chwilę awka, będę miał
Macie lekką...
Ona była na górze?
tą
Ona była na górze ta RK? R301?
ta na górze.
Zaznaczcie mi lekką amunicję, jakby co.
Mamy nowego lidera zabójstw.
Ja też używam, więc nie będę zaznaczał, będę brał.
Uważajcie.
To Pantus.
Też używam, Wiktor, wiesz. Ty masz R301, Wiktor? Brałeś się, czy nie?
R99.
A to nie, to ja też mam R99, ale szukam R301, bo gdzieś to było na górze. A tu jest R301.
Tam coś jest.
Nie wiem, czy tworzyć sobie seta sobie polepszyć? Nie wiem, może to jeszcze jakieś znajdziemy. Ja wezmę sobie hełmik i tego seta polepszę. To sobie na pewno wezmę.
Wytwarzam przedmiot. Dajcie mi chwilę.
Chyba sobie plecak stworzę. Chociaż 50. Dobra, plecak sobie stworzę. Zostaw ten hełmik.
Dajcie na wstrzymanie. Wytwarzam coś.
Co ty stworzysz?
Plecak i hełmik.
Tak samo wiesz.
Drużyno, znalazłem lokalizację kolejnego pierścienia. Sprawdźcie mapy.
Ty kurwa, Wiktor sam ogarnął.
To co?
No i tak ma kurwa być.
On jest... No właśnie tak ma być. No bo nie wiem, jak ja mam wrażenie, że jakby z Kierasem byśmy grali, to on by nie rozgarnął.
On jest debilem.
On jest debilem, on ma wrażenie, żebyśmy mu tłumaczyli jak do pierdolnego dziecka.
Gorzej.
No.
Jesteśmy wewnątrz pierścienia.
Gorzej, jak do mnie w CS-ie.
I on by nie zrozumiał, jakie czynności. No dokładnie.
Kurwa, nie wiem czy...
Ej, on w CS-ie mnie obraża, że nie umiem grać w ApexLegends.
My byśmy mogli tu go, ty byś mógł go tu obrażać, że jest pierdolonym nubem.
Nie no, ja bym go nie obrażył.
Wiktor, mam do ciebie takie pytanie, czy ty czasami serio używasz i że udajesz, że jesteś debilem? Bo ciężko masz problem z łapaniem, kurwa, czegoś prostego.
Nie. Nie, ja mam po prostu taką wadę. Ale to z wieloma rzeczami mam.
Czasami wydaje mi się, jakbyś udawał, że jesteś debilem, a czasami po prostu, kurwa, patrzę, kurwa, że kurwa ogarnia w chuj.
Rzut zaopatrzenia w drodze.
No.
Mam tu powiększenie magazynku snajperskiego.
Więc się wydaje, że jesteś faktycznie debilem. Znaczy, że udajesz, że znaczy to chciałem powiedzieć, Boże.
Ja właśnie nie wiem, co jest nie tak. Bo jedne rzeczy potrafię ogarnąć, ale innych nie potrafię.
No czasem tak wygląda, jakby się udało.
Faza wrodzona.
Trafiłam sokola lidera wyboru.
Czasem tak niektórzy mają i tyle, co poradzić. Ale to jest twój plus, bo przynajmniej jest humor czasem, jak coś powiesz śmiesznego.
Dobra, poczekamy teraz, Wiktor, na Tomka i idziemy na typów.
Ta. Ja sobie szukam ciężkiego ammo teraz, bo sobie wziąłem Flatline'a i R301. Flatline jest celniejszy i chciałem coś celniejszego wziąć sobie.
Ja mam triple take'a. Triple take jest dość dobry, a rzadko go używam.
No ale tak jest nawet spoko.
Dobra jest.
Szukamy typów, dobra. Rozumiem.
Ja bym poszedł na zrzut.
Okej. Jak najbardziej.
Sprawdzę tutaj. Śmigasz ze mną, Blazi?
Tam mamy iść?
Dobra, to na dropik.
Mam...
Ta. Tam na to żółte.
Pamiętajcie, że setów nie macie.
No wiem właśnie.
Huh, ale... Dużo szczęścia.
Tam jeszcze mogę spierdzielić, nie?
Ja już będzie ciężko teraz pieprzyć to. Mam taką...
Mogę spierdzielić przed graczem, jakbym dostał spama, o to chodzi, bo ja mam umiejkę taką. Też sobie, Wiktor, masz łatwo więc.
Ja mógłbym chuja za spami, a ja mogę jedynie to kurwa tak.
Bantus to jedyne, co może zrobić w sytuacji, kiedy...
Typ.
Za daleko.
Zauważyli mnie.
Nie mam celnego dystansu.
6-9.
Przez otchłań.
Ja się leczę, jak co? Wyleczmy się, ja się leczę, jak co, okej? Bo dostałem spama dosyć mocnego.
Montuję linkę.
Nie, nie mam leczenia praktycznie.
Ja coś tam mam.
Wiktor co poszedł? Ej, trzeba pójdźmy pod Wiktora.
Dobra.
Tomek, ty już i leć. Albo ja polecę już. Bo niedobrze się rozdzieliliśmy.
No, to lecimy.
O, mam złotą osłonę.
Frajer do mnie strzela.
Kurwa. Jak pierdolę heta dostałem?
Czemu ja... Gdzie ty jesteś tam?
Tak, to był ten dropik. Poczekaj.
Ty dobijać.
Może czekaj, może dajmy mu dobić i zbierzmy tylko jego kartę i za chwilę tego, bo nie mamy dobrych setów.
Dobra, to nie, to nawet nie.
Znaczy...
No, znaczy ja mam taki...
Poczekaj.
Muszę podładować.
Poczekaj, poczekaj, za chwilę pójdziemy i sygnalizator weźmiemy. Tylko poczekaj chwilę jeszcze. Chodź na górę samą. Za chwilę weźmiemy sam sygnalizator. Wiesz co, ja mogę sobie polecić po sygnalizator, okej? Bo ja mam tego, umiejkę dobrą dosyć.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Ja mam lewy alt.
Albo linkę pierdykniesz.
Co to jest?
Osłonę termiczną.
Co to jest? Osłona termiczna, okej.
Jak co to ja... Dobra, ty tu zostań, ja polecę szybko po kartę restartu i... O kurwa. Cofniesz jakoś? Zaraz cofnąć?
No nie wierzę w to!
Kurwa. Dobra, ja was restartuję. Obiecuję. Raczej obiecuję, że się postaram.
Ale jakim cudem? Dosłownie plecy tak niefartowne.
To sobie wezmę od ciebie.
<laughs> Ja sobie wezmę od ciebie.
No co no.
Jakby co, koleś jest w budynku.
Spoko, spoko. Ja sobie chwilę poczekam, za chwilę do ciebie pójdę. O kurna.
No. A jak ja i gdzie ty teraz musisz iść, żeby... Ale chłop. Ale chłopa dał. Co?
No, dostałem.
A, nie starczyło mi tego czasu, żeby...
Nie wykonałeś obietnicy.
No wiem, ale nie, powiedziałem, że... Powiedziałem, nie, sorry, postaram się. No i postarałem się. Ale się nie udało.
Pany, zaczekajcie na mnie, okej? Moment, spoko.
Ja nic w ogóle obrażeń nie zadałem, wiecie? Nic, a nic. Bo tylko strzelałem na daleko, gdzie nic nie
Pany,
No dobra.
trafiłem pociskami, byłem za...
ze dwóch chwila, okej?
Dobra, no.
O!
Dobry był kepsik, dobry.
O! Mandy. On jest wart też około ponad 10 tysięcy.
Wiktor to jest kurwa szefunio, nie?
A co?
Czasem nie rozgarnia, co się dzieje, a czasem, tak jak w tamtym meczu, zrobił takie oro, że zostaliśmy sam na dwóch typa, bo my zginęliśmy z Bantusem. Zabiliśmy tylko jednego chłopa. Co się stało? Was czytało?
Nie.
Aha, dobra.
Mnie też. No, nie wiem, co się odwaliło.
Też nie.
Wiktor, ja szczerze, Wiktor, powiem tak, jak ty zostałeś sam, to ja już myślałem, że ty nie przeżyjesz tego.
Jak każdy.
No bo jakby wiesz, zostałeś na dwóch typów.
Nie każdy.
My tam, wiesz, zabiliśmy jednego chłopa tylko, ja tam lekko obiłem jednego.
Ja chuj obiłem drugiego.
No. Znaczy też mi się wydaje, że mocno jednego obiłem, ale... No wiesz, sobie pomyślałem, ej, nie wczytało Bantu z ciebie.
Czytujemy.
Jest, Bantusow czytał.
A, okej.
Wygramy i przetrwamy.
A, okej. To jak ty będziesz teraz wybierał? Teraz będziesz ty, czy co? <laughs> Nie wiem.
Nie mam pojęcia.
<laughs> Czy się losowo wybierze?
O!
Samo mi wybrało.
Ale dobrą postać ci
Lampart!
Znaczy nie,
wybrało.
A to i
wybrało mi to, co miałem w lobby.
No.
A, okej. To git.
Oto twój czempion.
Nie narzekam.
Ja i mój J.
No dałem partię kozacką postać. Czekaj, sam jest? <laughs>
I to Rusek.
Ale to jest przypadkiem.
Dobra, pany, lecimy tak.
Dobra, gdzie lecimy?
Niezłe miejsce.
Kolektor.
To może być dobre miejsce do
Jeśli zginiemy, to
O.
lądowania.
Ja bym poleciał na to na środku,
słyszę.
Albo tu.
tak?
Chyba że tam.
Słuchajcie, słoneczka.
Dobra.
No.
Możemy spróbować tutaj albo zginąć gdzieś indziej. Bez spin.
Możemy spróbować tutaj albo zginąć gdzieś indziej.
Już lecę. Trzymajcie się.
A, też to słyszałem właśnie. Też miałem tą samą tą.
Dobra.
Ja lecę tu.
Dawaj, Blask.
Ja
Ja
Dobra, też się muszę dosyć daleko.
tu.
Okej, to ja polecę sobie... Kurwa, nie lecę tam, bo... Chłopa to...
Super, dwie gwiazdy. Bocek. Okej, jeszcze z rozpryskówką.
Ja mam prowlerka.
Rampage.
Plus Hemlock. Kurde, dwie burstowe, nie?
Typy?
Chłopy gdzieś bikają nade mną.
Słabeuszza.
Tak.
Nie ma pojęcia, że zaraz zginie.
Muszę do ciebie zapierdalać.
Gdzieś tam?
Ja się pod platformą chowam, jak co.
Ja lecę tam.
Żeby mnie nie bili.
Z ładunkiem.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Obity mocno jestem.
Otwieram ogień.
Czekaj.
Opatruję się. Będę uważać. Rzucam gwiazdę energetyczną. Rzucam gwiazdę energetyczną. Rzucam granat odłamkowy. Leci granat odłamkowy.
Ładuję osłony.
Jest low.
Ładują we mnie.
Leży.
Nice.
Widzę kolesia.
Dostał 60 ciało.
Ode mnie dostał chyba jakieś 70.
Gdzie jest?
Tu.
Na tej platformie jest.
Przeciwnik na tamtej pozycji.
Był.
Nie wiem gdzie pole.
Jest.
Przyjaciele strzelają do mnie.
Leży.
Ja, ale mu ładnie plecy zrobiłeś.
Ja was ładnie coverowałem z góry.
Niezła robota. Pierwsza krew. Dobra robota.
Ale to ta współpraca mi się spodobała. Jak najpierw wy żeście mnie osłaniali, a potem ja żem wjechał, gdy Wiktor dostał plecki. Podoba, ja lubię takie sytuacje.
Ja niezbyt, bo dostaję plecy.
Tak.
No wiesz, ale ja cię uratowałem, więc no.
No, to jeszcze jest.
Ale z botka trafiłem. Na dwa strzały z bocka, dwa, nie, na trzy strzały z bocka dwa trafiłem. Więc jest git, jak na bocka. Nie no, super się strzela.
Botek jest chuj ciężką bronią. Jak
Śmiga.
Tak.
będziecie widzieć R301, to poprosiłbym, bo nie lubię R99 zbytnio.
Ja jestem tu jakby co.
Ej, mam 5 apteczek, chce ktoś?
Wyjeb.
Gdzie tutaj macie aptekę? Znaczy nie ma przeciwnika, nie? Nie, oczywiście.
Do bocka.
Dobra, dobra, chwilę lecę. O, to jest fajne.
Nie! Nie!
Co się stało? Ty przy tobie?
Granat, uważajcie! Kontakt z...
Dobra, biegnę. Chyba że bierzemy tylko kartę.
Bierzcie już kartę tylko.
Nie no, typy. Kurwa, a gdzie on polazł?
Nie wiem, gdzieś daleko bardzo.
Nie, ja kawałek się odsunąłem od was.
No nie mam w ogóle ammo zbytnio do tego energetycznego. Dobra, tu coś jest.
Ja mam.
Dobra, ze dwóch chwila.
Są w tym budynku, co jest.
Jestem.
Dobra, weź idź go odrodzić. Idź odrodzić, Bantus.
Dobra.
Cofaj odrodzić. Odrodzimy cię, Wiktor.
Niech ci będzie.
Nie chcesz, żeby Wiktor z nami był?
Chcę, ale chcę się bić.
No dobra, to się będziemy klepać w trójkę.
Pan, co robisz?
Dobra, kurwa.
No ja mam 80 obrażeń, jak dwa razy po 60 padłem. A nie, bo gość miał po prostu...
O.
Walło za 60, ale gość miał 20 HP.
No i co się dzieje?
Dobra. Restartujecie, restartowaliśmy cię.
Tak. Ja teraz jestem smutny, bo nie mogę drzeć zbytnio mordy, bo matka wkurwiona jest.
Chodźmy w tym kierunku.
Się drę w chuj morda. Więc sadga.
Pathfinder nadchodzi na ratunek. Czas się odwdzięczyć.
No i masz teraz się polutuj. No zrestartowaliśmy cię, da się w tej grze, tak.
Jest ty.
Dlatego to jest lepsze od Battlefielda. Nawet jak ktoś się rozjeżdża.
No nie! No już!
<laughs> Nie no, jak zginie. Ja pierdzielę, nie, ale unlucky.
Ładują we mnie.
Dostał, leży.
No jebany kurwa ty!
Ale heada mu walłem!
Ostatni wróg załatwiony.
Ale ty jesteś pierdoloną kurwą!
Klucz mamy klucz do skarbu.
Ten oddział bliżej zwycięstwa.
<laughs> No wiem!
Zdobyłam klucz do skarbu.
Gdzie jest moja...
Dzięki.
Gdzie jest moja...
Jakbyś ty to powiedział, dziękuję.
Ale cię kurwo nie szanuję.
Ale wiesz, jakiego mu heada sprzedałem? Sorry, ale naprawdę.
Ale mam to w dupie.
Ale i tak, ja mu walłem takiego heada pięknego, mu zakurwiłem. Ja przepraszam cię bardzo, naprawdę, ale no naprawdę, przepraszam, ja nie chciałem, no. Ja wiem, że to ciężko jakoś powiedzieć sensownie, ale naprawdę, naprawdę wolałbym, żebyś ty zrobił tego fraga.
Jesteś pierdoloną kurwą z piekła rodem.
Dobra, chodźmy, bo mam klucz do skarbca.
Dalej. O.
Dawajcie do skarbca.
Kochany przyjacielu.
Dokonam naprawy.
<laughs> To, kurwa. Mam klucz do skarbca. Ej, kochany przyjacielu. Tak to kurwa, a jest zawsze z nimi wszystkimi, nie? Jak to kurwa, masz coś, to wiesz, to nagle kurwa, przyjacielu, no nie?
Naprawiam swoje
Poczekajmy na Wiktora.
Ja tu się...
Ej, ale serio, tak z tego boska potrafiałem teraz graczy. Ja już pójdę tam otworzyć.
Nie.
Ja tu się healuję.
Why not?
Ja to...
Pamiętaj, dobra, pamiętaj, jak Wiktor, jak on się zacznie zabijać choćby przeciwników, to ma wpierdol.
Biegnę przez otchłań.
Wiktor, czemu nie biegniesz?
Muszę trochę podładować osłony.
O. Ładuj osłonę.
No bo ja się muszę trochę...
A żeby cię coś zabiło. Nie odrodzimy się wtedy.
No już mnie zabijają!
Strzelają do nas. Tomek, wróć się, wracaj się.
Dobra.
Skarbiec już otworzony.
Ale mam to wyjebane, są typy przy nas, zaraz zginiemy.
Ja tam...
Wiem. Lecę, biegnę na pełnej.
Te typy tu pewnie przyjdą. Więc zrobimy na nich pułapkę.
Jestem. Duży otwarty sejwik. Mamy jeszcze jeden safe, jest po dwóch krańcach, więc najgorzej. Więc nie wiem, czy będziemy mieli jak otworzyć. Jestem tylko niezbytnio nie ma item.
Przywitajcie się z Sheilą, słoneczka wy moje.
Okej, siema.
Te typy tu przyjdą.
Dobra.
Chrońcie mnie od jednej strony.
Biegnę. Do ciebie. Się trochę oddaliśmy. Ty się ustawisz z tym, z kamem twoim na działku.
Jest.
Dobra. A mogłeś jeszcze te osłonki postawić, ale dobra, już później. Z tej drugiej strony chciałeś, żebym cię chronił. Ale tutaj patrzę, jakby przechodzili w ogóle, więc nie przejdą. Chociaż nie mogą przejść. Dobra, Wiktor, pilnuj sam tej strony. Chyba że ja plecki pójdę pilnować.
Typy?
Na plecach chyba, nie? Wiktor.
Właśnie, aha, plecy, dobra.
Na plecach byli chyba. Bo strzelali do ciebie, Wiktor.
Wróg w pobliżu.
Nie, to ja strzelałem.
A, okej. <laughs> To nieźle. To za troll.
Nie, nie, bo ja sobie testowałem broń.
Czas zakasać rękawy.
Spoko, spoko.
Wkraczam!
No dobrze, dobrze. Idziemy na tego, na dropa?
Replikator w drodze, słoneczka.
To jest replikator.
A, dobra, nieważne. A chcę, to pójdę trochę na wzgórze, żeby patrzeć, czy ich nie ma nigdzie.
To jest zestaw Feniksa.
Że leczy wszystko naraz. Całkowicie, wszystko ci wyleczy naraz. Do maksa. Czyli jeśli miałbyś nawet 1 HP, to ci wyleczy całą osłonę i wszystko.
Nie ma tam żadnych chłopów, Tomek.
Tylko dużo się go oswaja. Znaczy oswaja, kurwa, co mi się uroiło?
Zabieram stąd moją wieżyczkę.
Nie ma tu nikogo.
O shit, a tu bariera już idzie.
Nie.
Wiktor, gdzie ty kurwa jesteś? Nie, kto to tam jest? Tomek.
Tak, tam spieprzył.
No wiem, poszłem przelutować, ale dostałem przynajmniej ulepszonko sobie zebrałem.
Wiktor, chodź, chodź do mnie i jedziemy do strefy.
Też biegnę, biegnę do was.
Pan co zły, bo Tomka nie ma.
Skok fazowy.
No kurwa, ten debil spierdalaj, za chwilę pewnie zginie.
Kto chce pośmigać po lince?
No nie, ja już wracam do was.
Ja na pewno.
Widzicie, że jestem z wami.
Spierdalaj.
Okej.
Siema.
Wiktor, coś dla ciebie.
Znalazłam sygnalizator rozpoznawczy.
Ej, to jest bardzo ważne, bo w sumie jakby się udało, żeby strefa była przy tamtym sejfie, byśmy safe otworzyli. Bo ja cały czas mam ten klucz głupi.
A dobra, spoko, miałem takiego sobie pisanie.
Ponad 19 Mamy
Okej.
Ej, zabili tego Ruska.
Skanuję kolejnego pierścienia.
Chłop tam, chłopy tam są, tam jest chłop.
To poczekamy.
Sprawdźcie minimapy.
Dostał 50.
Poległ.
Dobra.
Trafiłam.
Zapraszamy. Wiktor, chodź za mną.
Czekaj, bez...
Pierścień jest blisko.
Wiktor.
Zostało
Ammo brałem.
Idę, idę.
poniżej minuty.
Za mną.
O, ale żebym mu trafił z tego bocka.
Ej, strzelam!
Minus 20.
Jak to się stało, że...
Minus chuj.
Chuj.
Ładują do mnie.
Ej, Wiktor, zniszcz to, zniszcz to, zniszcz to gówno.
Przyczajmy się póki co na nich, co?
10 sekund. Pierścień jest blisko. Da.
Ja zajdę ich od drugiej strony.
Nie mam najdów żadnych. Kurde,
Ładuję
Tak?
i teraz by się przydało, nie?
osłony.
Nie ma ich tutaj do prawej. Do lewej też nie, cofnęli gdzieś.
Uwaga, pierścień się rusza.
Tam są pewnie. Tomek.
Czekaj. Wiktor ma typów, nie?
Nie widzę ich.
Czy nie?
Nie, ja jestem za sobą.
Nie, oni się gdzieś klepią, oni są gdzieś na środku.
Muszę trochę podładować osłony.
Szybko się wychiluje lekko jednym.
Ta,
Rzucę
Tomek, ty też?
wychylujcie się.
opatrzenia w powietrzu.
Tomek.
A, właśnie.
Kocham łupy.
Ja się w tym pełnym wychyluję.
Ładuję osłonę.
Gdzie oni są?
Na środku byli. Tego tej miejscówy. Lecimy do strefy. A nie, jest strefa. Mamy strefę. Ej, jest... Kolejna strefa jest przy sejfie, ale możemy sobie tam polecieć też potem na safe. Typy tu gdzieś tam blisko. Dostał loła ma.
Zauważyłem, jestem pod ostrzałem.
Dostał. Dostał.
Ale dobite.
Nice, pięknie.
Dobra.
Nie żyję.
Ale on miał ity!
Zostały dwa inne oddziały.
Wy nawet nie wiecie.
O chuj.
O kurde, mam cały fioletowy ten.
Ta, pany.
Lecimy do strefki, do strefki, do strefki, bo nie jesteśmy. Ja sobie mam na szczęście tam, przy tej, jak używam tą umiejkę, to nie dostaję obrażeń od tego, od strefki.
Gdzie jest strefa?
Muszę się połatać.
Chodź, chodź, to tędy, tędy, tędy.
Wróg w pobliżu.
Dobra, tędy też możesz chodź. Zdążysz, zdążysz, nie?
Dajcie chwilę.
Zdążysz na luzie. Ale ja mam, on miał cały złoty secik. Wszystko złote miał.
Nadlatuje replikator.
Ja mam cały fioletowy.
A ja ukradłem fraga, jestem szczęśliwy. Ile mam ammo?
Ale tam ładnie ten bocek faktycznie jest fajny. I w odpowiedniej sytuacji od razu zmieniłem na tego, na bocka sobie, w sensie na tego, na rozpryskowe sobie zmieniłem idealnie i potem go ładnie tam ze 120 chyba dostał ode mnie nawet.
Przedstawiam siłę. Prawda?
Chociaż nie, chyba 80, tylko dwa razy po 40 mu walłem.
Macie jakieś akceleratora? Jak będziecie mieć, to oznaczcie mi szybko.
Ja mam.
Specjalny akcelerator tutaj.
Nawet w ekwipunku miałem. Dawajcie może na tego, dawajcie tutaj.
Dobra.
Możemy tam znaleźć coś przydatnego.
Czekajcie, szybko użyję akceleratora.
Bo tu będziemy mieli safe i fajne brońki mogą być. Chociaż mamy i tak już fajne w sumie.
Ja mam siurową.
To jest tam sens iść w ogóle, czy nie?
Ja mogę iść.
Nie ma sensu zbytnio.
Nie ma sensu, nie ma sensu. Ja mam... Jakie macie, nie wiem, co macie słabe, bo widzę, że macie jakieś... Co macie jakieś słabsze?
Hełm, najgorszy to jest mój niebieski hełm.
No, to tam luzik.
Wiepka.
Nie, ja mam broń taką.
Wyjebka dokładnie.
To ja mam 500 obrażeń, dwa.
Stworzysz sobie przy akceleratorze, jak chcesz.
Minuta, a pierścień blisko. Możemy trochę poszaleć.
Wyjebane.
No tylko mówię, jakbyś chciał. Aby tak pewnie... Chłop to tam jest.
Chodźmy, chodź.
Przeciwnik tam.
Jest tam przeciwnik. Lec.
Do góra, góra, góra.
Patrzcie, słonka, tam jest jeden.
O shit!
45 sekund. Pierścień jest blisko. Strzelam.
Dostał.
Ładują we mnie!
O kurwa.
Ale kurde, mam mało strzał. Jakbyście strzały widzieli, to wiecie. To mówcie, to zaznaczcie.
Jakie strzały?
Strzały, zwykłe strzały.
Dajcie chwilę. Leczę się.
Strzały do łuku.
Ej, chodźmy do Wiktora, chodźmy do Wiktora, chodźmy do Wiktora, nie jest na jakiejś pozycji.
Pierścienia. Zostało 30 sekund.
Jestem na dobrej pozycji.
Wykonam skok fazowy.
Przeciwnik na tamtej pozycji. Kontakt z przeciwnikiem.
Nie,
Lekka amunicja tutaj.
Dobra. 10 sekund. To niedaleko, ale krew buzuje.
Strzały do łuku, nie? Jak byście widzieli.
Rozstawię osłonę.
Sobie możemy sobie tu posiedzieć chwilę. Czekaj, ja sobie przejdę tylko i zobaczę, czy tu nie ma nic.
Ty my nie jesteśmy w pierścieniu.
Ta, ale możemy chwilę.
Wiem, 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 ale możemy poczekać. On w sumie szybko dość idzie.
Nie mogę.
Tak? Dobra, to dawajcie, wyłazimy stąd.
Po prawej jest.
Loła ma, loła, loła.
Wróg w pobliżu.
Wyskoczył na dół. Nice.
Zabity.
Zabiliśmy ostatniego członka. Dobra robota, drużyno.
Ma skauta legendarnego.
Na górze jest.
Tylko jeden oddział, przyjacielu.
Chłop tam.
Wygrajmy to.
Skończyły mi się strzały.
Nie mam już strzał.
Gdzie? Shit!
Skok fazowy.
Jest git. Gdzie typ?
Na górze jest, na dachu był.
Strzelam w jakiegoś
Low, low.
Ja używam Feniksa. Ja Feniksa używam.
Kurwa, co mi zajebał?
Ja Feniksa używam, okej.
Tomek, możesz mi...
Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj.
Feniksa tylko użyję sobie do końca. Używam końcówkę.
Oddychaj. Miraż mnie zabije, jak nie pomogę jego przyjaciółce.
A ty nie miałeś tego leczenia złotego?
Nie, nie miałem.
Ładuję osłony.
Ej, chłopiec gdzie? Na dachu?
Na dachu jest. Dostał, dostał ostro dosyć.
Gdzie jest? Wskażcie mi go, szybko.
Leczę się. Sekunda. Kontakt z wrogiem.
Na dachu jest całkowicie. Okej. Czy mi się... Dobra, broń mi się zlagowała i mi się nie wyświetlała.
Czekaj, to jest ostatni chłop. Ostatniego to...
Tak, ja go tam...
A to jest chłop. Team ostatni chłop.
Skok fazowy.
Dałbyś radę portal tam zrobić?
Czekaj, nie wiem, bo tam będę musiał wskoczyć najpierw na górę, nie? Dobra, tutaj walę portal, spróbuję.
Typ.
Wróg w polu widzenia.
Dobra, jest na górę, jest na górę.
Ej, shit! Nie!
Jest portal na górę tworzony.
Typ tu jest, typ tutaj jest.
Strzelam.
No co to portal pierdykłem na dach?
Ale to jest ostatni tak BTW.
Nie, ich jest
Ładować osłony.
Tam.
dwóch.
Ja pierdzielę,
A, to jest leży, leży.
W moim życiu. Mniej niż 30 sekund.
Chłop leży. Tam są jeszcze.
Widzę wroga.
Dokonuję samonaprawy.
Szybciej się samo naprawiaj.
Ty, tu jesteś.
Obici są, obity, megalo, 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 megalo.
Gdzie idzie? Gdzie idzie?
Załatwiony.
Zeskakuję do ciebie.
Jednego słoneczka wymoje. No proszę.
Dokonuję.
Dostał. Ma kewa jeszcze. Nie mam tego.
Nie ma.
Kewa nie mam już.
Leży.
Nie.
Wróg zdjęty.
Dobra.
I ostatni został.
Healuję kewa, kewa healuję.
Gdzie jest ten ostatni?
Tak.
Ej, ostatni team! Co jest? No. Dobra, dawajcie, lecimy.
On ma niebieską osłonę zbitą już.
Dobra, dobra, lecimy na niego.
Przeładowuję.
Dobijam mu teammate, jak co.
Wróg załatwiony.
Walkiria to jest.
Jeszcze tak wiesz. Nie.
Czekaj, co on tam? Gdzie on jest?
Weź się, Bantus się healuj, wyhealuj, spokojnie, no spokojnie. On i tak już jest sam. Ja bym uspokoił.
Ale on ma...
Weźmy, dobra, a okej.
Leży.
To nieźle. A ja, może uspokojmy, co? Ale już drugi winek dzisiaj, a my nie mogliśmy tak wina zrobić. Przecież my graliśmy rankedy.
O kurde, jest.
Dobra. Siema.
Nie.
Siema.